Najcięższe życie w rządzie Donalda Tuska mają zdecydowanie dwie osoby. Marcin Korolec, minister środowiska, i Joanna Mucha, minister sportu. Najsłynniejsza anegdota to ta, kiedy podczas posiedzenia rządu premier nagle zapytał, czy pani minister mogłaby zrobić coś, aby te biegi w Jakuszycach, biegi narciarskie, żeby bilety na te biegi były tańsze albo najlepiej bezpłatne. Minister oczywiście z takim zawzięciem prymusa stwierdziła, że zrobi wszystko, co premier każe. Już w przyszłym roku będą albo tańsze, albo nawet bezpłatne. I premier skwitował to tylko jednym zdaniem. Powiedział, to niech się pani już nie stara, niech pani wyluzuje, bo to nie jest pani kompetencja. Te zawody to jest impreza kompletnie prywatna. O tym, jak Donald Tusk traktuje swoich ministrów, do kogo ma zaufanie, do kogo ma szacunek, na kogo potrafi krzyknąć, do kogo ma mnóstwo cierpliwości, no o tym pisze w najbliższym wydaniu Wprost.